Na cóż warto pójść do kina? I czy z wrażeń cieknie ślina? Jaki bilet, gdy kapucha? Co ciekawe w mym mniemaniu, z czego za to straszny suchar? Wszystko powie wam Jochaniu. Panie i panowie, kilka słów o filmie szepnie wam
Piotr Jochaniuk z Zamościa.
z Zamościa.
Jak czerwona, czerwona jarzębina.
Dzień dobry. Z tej strony Filmosy T V. Niebawem do kin zawita horror o żywych trupach. Jaki według pana powinien on być, aby zechciał się pan wybrać na niego z dziewczyną w ramach poprzedzającej oświadczyny randki? Marzy mi się jakiś taki film o weselu, bo nienawidzę wesel. Generalnie powinien być to horror, gdzie by wszystko to legło w gruzach. Coś z piłą motorową, coś, co by te klimaty jakoś rozproszyło, bo wytrzymać się tego nie da. W kółko na tych polskich weselach to samo i to samo. Ja bym na przykład wyjechał do Hiszpanii na Półwysep Iberyjski. Hmm. O właśnie, były takie horrory. R E C, R E C dwa, tam już wszystko było. Aczkolwiek są pewne niewyjaśnione wątki, które warto by było jakoś naświetlić, wytłumaczyć widzom. No ale co, to tak cofać się w czasie i jakiś prequel zrobić? Może i by coś z tego było.
¿Pero qué gilipollas estás diciendo?
Jest coś takiego jak póki śmierć nas nie rozłączy.
No te cases nunca.
Chciałbym zobaczyć film, który nadałby temu, temu sloganowi jakiś taki nowy wymiar. Żeby to ludzi jakoś pobudziło, żeby, żeby zapamiętać to wesele, żeby ono było takie z wypierdem.
Tengo que encontrar a Clara.
Na przykład jakieś zombiaki, które chodzą, robią jakoś tak, tak. Nie było ostatnio takiego filmu. A swoją drogą, warto by było przywrócić tradycję hiszpańskiego horroru, bo już jest troszeczkę zapomniana.
No os habéis enterado de nada. Pues vais a flipar.
Mokumentary. Pewien... Pewien film udający dokument, ale też nie do końca, bo to już jest troszeczkę przejedzone. Mieliśmy to wszystko już za sobą i...
Clara, acepta este anillo como señal de mi amor y de mi fidelidad a ti.
Na przykład taka narzeczona para. Koldo i Klara. Wszystko przed nimi, całe życie. I nagle... Bum! Paco Plaza. On zrobi coś takiego. Ja to czuję we krwi. A właśnie, mogłaby buchać krew, taka ciepła. Chcecie takiego filmu? Chcecie takiego filmu? Zdrowie pary młodej! Gorzka wódka, gorzka wódka, nie będziemy pili. Ale krew jest słodka. Hola! Tak więc wszystkich zakochanych zamierzających zalegalizować związek zapraszamy do kin na uroczą projekcję filmu weselnego w reżyserii Paca Plazy. W roli Klary tęsknooka Leticia Dolera. W roli Kolda temperamentny po hiszpańsku Diego Martin. Cała sala weselna pełna zombich czeka w sali kinowej. Bo wiecie państwo, śmierć zawsze fascynuje ludzkość. A miłość? Miłość mija zaraz po nocy poślubnej. I czar pryska.
R trzy Geneza.
Hej, tam gdzieś tam czarnej wody siada na koniu kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, sokoły, omijajcie góry lasy doły.